O, uważaj, śliskie błoto.
Jesteśmy na miejscu. Dzisiaj idziemy na Bishop Hill, tak?
Tak.
Mamy długą drogę przed sobą? Nie, chyba nie.
Z godzinka.
To jest krótki spacer. Ale pójdziemy sobie dalej i zobaczymy, co będzie jeszcze za tą górą. Na pewno będzie jakaś ścieżka fajna, także idziemy. Pierwsze schody przed nami. <laughs> O, niezbyt wysokie, także nie powinniśmy się zmęczyć
Na rozgrzewkę.
na rozgrzewkę. Ciekawe, nie pamiętam, czy tutaj było dużo schodów ogólnie po drodze. To się okaże. Pierwsze, nie wiem, chyba 3 minuty za nami, a ja nie mogę uspokoić oddechu. Kondycja zerowa po prostu. I dojrzałam ławeczkę, która kusi. Jest w tak pięknym miejscu, że chyba pójdę sobie już usiąść i poczekam na Wojtka. Idziemy na ławkę?
Tak, możemy chwilkę.
Zobacz, w jakim pięknym miejscu jest. Zobaczcie. O, tutaj. Idziemy na chwilę. No niestety kondycja to już nie wiem. Bynajmniej u mnie. Zerowa. Boję się, że jak usiądę, to nie wstanę. A to dopiero początek.
Co tam, Monia, gorąco już?
Gorąco, ale oddech przynajmniej mi się już uspokoił. Także mogę iść.
<laughs>
No, myślałam, że mi się uspokoił.
O, huśtawka. Myślisz, że wytrzyma pode mną?
Myślę, żeby lepiej nie próbować.
Nie? Dzięki. <laughs> Dobra, nie ryzykuję.
Ja też bym wolał nie ryzykować już w tych czasach. Może kilka burgerów prędzej.
Raz w życiu wystarczy, że spadłam.
<laughs> Złe wspomnienia, Monia?
No, raczej wpadłam w taką przepaść. I na mnie chłopak wpadł. A zresztą to się wytnie.
<laughs> Jasne. Nie. Monia, pit stop?
Specjalnie tron dla mnie przygotowali. O rany.
Damy radę.
Ja nie wiem, jak ja na Ben Nevis wejdę.
Powolutku.
No. W ogóle to mi ta czapka przeszkadza. Jest mi gorąco już pod tą czapką.
To dawaj, ja mam torbę.
Nie mam gumki do włosów. I będą mi włosy lecieć na oczy.
Zawiążemy na warkocz.
No, no warkocz też trzeba czymś spiąć. Ja już jakoś dam radę. Może to okulary <laughs> ściągnę.
Zawsze możemy udawać tak, jak Marcelina mówi. I udawać, że jesteśmy już na górze.
Nie, jeszcze długa droga przed nami.
Pewnie.
Najlepsze jest to, we wchodzeniu po górach, jak my wchodzimy, to że ja zawsze na początku jestem taka ssapana, a nas mijają ludzie, którzy sobie na tą górę tak po prostu wbiegają z taką gracją. <laughs> W ogóle zero zmęczenia. A ostatnim razem, jak byliśmy na West Lomond, to ja się tam skrobuję na ten szczyt już pod koniec.
Mhm.
A nas mijają takie kobiety, one miały po 60 lat to co najmniej.
Lekko, no.
Lekko dwie sobie wbiegają. Po prostu niemożliwe. Skąd ludzie mają taką <laughs> kondycję? Nie, no oczywiście, że wiem. Regularne ćwiczenia. Ale my w sumie też regularnie chodzimy na te góry. Górki. Tej kondycji nadal brak.
Pracujemy, Monia, ciężko nad tym.
No, dobra, idziemy dalej.
Okej.
To zaraz będziemy mieć piękny widok. Aczkolwiek piękny widok to my mamy cały czas. Ale tam będzie taki punkt widokowy.
Możesz widzieć stąd Wallace Monument w Stirling, patrz, nawet nie widziałem.
O, faktycznie. Musimy w ogóle to tam kiedyś pojechać.
Tak, zawsze jakoś to jest z boku, ale...
Mijamy.
Dokładnie. Zobacz, obiadu szuka.
Ptaszek.
Ładny mi ptaszek.
Ja w ogóle trafiam na niego, bo ja nie wiem.
Powinnaś. <laughs>
<laughs> Dobra, idziemy dalej.
Mhm.
Myślisz, że ile dzisiaj kilometrów zrobimy?
No,
Celujemy w dychę?
ja myślę, że dycha to lekko. Myślę, że około 12-15.
Lekko. Dobra, super.
Tak wygląda. No.
No, tak wygląda na to, że faktycznie ten oddech mi się wyrównuje i powinnam dać radę.
Bo ty się czujesz lepiej na wysokich wysokościach, wiesz, na wyższych wysokościach.
<laughs> Nie, no ja zawsze te pierwsze 20 minut, nawet nie, to mam problem.
Wiesz, przy takim długodystansowcu jak ja.
<laughs> No. Dobrze, że mamy wygodne buty. O, zobacz, kolejny tron, ale już tym razem nie siadam. Ale z tymi ławeczkami to fajnie pomyśleli.
Mhm.
Zaraz wam pokażę. Zobaczcie. Taka ławeczka na jedną osobę. I sobie można usiąść i podziwiać widoki. Może jednak się skuszę i usiądę? Czy ty tym razem siadasz? Nie. No to idziemy dalej, bo na mnie za bardzo kusi. Pierwsze podejście mamy za sobą. Myślę, że to już połowa?
Tak, zdecydowanie.
Połowa, nie? Idziemy, nie wiem, czy będzie widać, ale powinno być. Tam widać daleko taką białą kulę. To tam się zatrzymamy. To będzie w sumie szczyt tej góry, nie?
Tak.
Ale my pójdziemy dzisiaj jeszcze kawałek dalej. Czyń ten zaszczyt i otwieraj bramę.
Tak jest.
<laughs> Dzięki. W sumie mogliśmy przejść furtką, ale my wjeżdżamy bramą. <laughs>
I już prawie na szczycie. On praktycznie już. 50 minut.
Jest i Monia.
Oj.
Trzyma.
Końcówka jak zwykle. Zresztą.
Widzisz, Monia?
Jaki początek, środek, taka końcówka. <laughs> Ale jesteśmy na szczycie.
50 minut. Czyli namiot można powiedzieć, że rozstawiony w tym samym czasie.
I co, dopiero zrobiliśmy pewnie ze 2 albo 3 kilometry?
2 km 250 metrów.
No to idziemy dalej, no bo gdzieś musimy nabić te 12 kilometrów.
No chyba jednak przynajmniej dychę, nie?
A jednak dycha.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Wow, tu wycięli te drzewa. Ostatnio co byliśmy jeszcze były. To chyba baza meteorologiczna jest.
Ale wieje. Chowamy się. Uciekamy.
Uciekamy?
No, idziemy, tutaj się schowamy, idziemy dalej.
Okej.
Zobaczcie, jakie mamy pole do popisu. Ścieżek kilka zapewne tutaj jest. Także zobaczymy, na którą trafimy. Idziemy obojętnie którędy, ale nie idziemy na lewo. No tam widzę pełno krów, a ja nie lubię.
Lecimy na Westa.
A my, no właśnie, tak myślałam, że może dojdziemy, no może nie na samego Westa, ale może tam w tą dolinę pamiętną.
Tak, możemy.
No, zobaczymy.
Pamiętny.
Jest trochę muszek, meszek, ale jakoś tak szczególnie nie dokuczają, nie? Jeszcze. Także my się niczym nie spryskaliśmy i jeszcze nie jestem pogryziona. Nie jest źle, można jeszcze spacerować.
Dawaj.
Idziemy. Prowadź. Czy ja mam prowadzić?
Krzysztof Kolumb?
Krzysztof Kolumb. Ale ty w ogóle idziesz ścieżką? Mi się wydaje, że tutaj na lewo jest ścieżka.
Tak. Zobacz.
Dobra, idę za tobą. Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że tutaj ścieżki nie ma. No ale idę. Jak mąż prowadzi, to idę. Wojtek, jesteś pewien, że tu jest ścieżka?
Tak, właśnie ją robię.
Właśnie ją robisz? Tylko że ja to zaraz spadnę. A mi się wydaje, że tam będzie woda, przez którą nie przejdziemy.
Nie, spoko, ale możemy przejść.
Nie, ja proponuję zawrócić się i iść tam na ścieżkę.
Monia, tu pół kamienia. Chodź.
On mnie wykończy. Czemu ja się tak go słucham?
A jak wpadnę w błoto?
Masz buty fajne.
No właśnie, jak są czyste, to są fajne. Na bank się skąpię. <laughs> Co?
E?
Skąpałeś się już?
Tak.
Nie, no proszę cię.
Tu po kamieniach, chodź kochanie, patrz. Hop.
Ku pamięci, jak się zaraz skąpię w tych bagnach. Jak coś, to wy tędy nie idźcie, bo tam mi się wydaje, że na lewo była normalna ścieżka.
Wrócimy nią.
Wrócimy nią, czyli co, dalej nie ma co iść.
No ho! Monia.
Monia, Monia, tylko że to ty nigdy nie wpadasz w błoto, tylko ja. Co myślałeś, że wpadłam?
Chcę zrobić tak.
Jeszcze nie. Dobra, to już jest normalnie. Ale ja i tak uważam, że lepsza była tamta ścieżka. Chociaż tu niby widać, że ktoś chodzi.
No chodź, chodź.
Może zwierzęta.
Chmielewski.
Chmielewskie.
Mo&Wo.
Masz klucze?
Bardzo.
Mam nadzieję, że się wyłowi jakaś piękna, wygodna ścieżka. Chociaż to już nie jest mokro, był tylko ten kawałeczek tam.
To było nic.
Ale my i tak musimy tak gdzieś znaleźć ścieżkę, żeby tak nas na ukos poprowadziło. Nie uważasz?
Zobaczymy coś tam.
Na końcu to jest pewnie koniec murów.
Jak jest ścieżka, Monia?
Jest, ale ja ciebie poprowadzę swoją i tak.
Tak. Koordynację Krzysztofa Kolumba. Do domu wrócimy na obiad, ale jutro.
Nie tak dużo razy się zgubiliśmy przeze mnie.
Tak.
Jak ja prowadzę, to tylko kilka razy. Ale dzięki mnie nabiliśmy kilometry.
No. Szkoda, że puste. Lepiej puste kilometry niż puste kalorie.
Tak, a czekoladę masz?
Mam. <laughs>
<laughs> No, to jak zrobimy 5 kilometrów, to myślę, że możemy ją zjeść.
Jesteśmy w połowie drogi do czekolady.
No, ale tutaj na pewno nie polecam iść, jak są deszczowe dni. Tu musi być mega mokro.
O nie. Tak.
Zresztą jak w górę.
Dobra, widzę ludzi, idą przed nami i widzę taką szerszą ścieżkę,
Światełko nadziei.
czyli co, Wojtek? <laughs> Czyli jak zwykle miałeś rację. <laughs> Dobrze, że mnie nie posłuchałeś. Chociaż raz mnie nie posłuchałeś.
Monia. Monia, stój.
<laughs> Pewnie gdybyś mnie posłuchał, to byśmy znowu zbłądzili.
Tak.
Ale już pewnie byśmy mieli więcej kilometrów. <laughs> Oni idą prosto na te krowy.
Monia, czemu się boisz krówek?
No, bo są większe ode mnie.
No też się boisz?
<laughs> Nie. Ciebie akurat nie, byczku. <laughs> Dobra.
Nie?
Nie, ci ludzie wyszli stąd, ale szczerze mówiąc, ani ja, ani Wojtek nie wiemy, na który parking ta ona prowadzi.
Ma jakiś parking w ogóle?
My przyszliśmy stamtąd, wzdłuż murku. Idziemy tam, idziemy za nimi.
Tak.
Pewnie idą tam, gdzie my.
Dojdziemy do tego samego skrzyżowania co kilka lat temu.
Co kilka lat temu to ja nie pamiętam. Ale nie, no pójdziemy sobie na tą dolinę. Ja nie pamiętam, jak ona się nazywa. Jak to było? Knox?
John Knox, pulpit.
No, John Knox Pulpit. Tak, idziemy.
Mam.
No cześć. Ale fajniutkie są.
No.
Jakie uciekają od nas, boją się biedne.
Ale wełniane, nie?
No, takie puchate, że szok. Dobra, idziemy, nie przeszkadzamy im, bo się boją. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale tak jakby meszki się skończyły.
Mhm.
Tu już ich nie ma.
Może tam więcej krowich placków.
<laughs> Może, nie, może niżej? Nie. Czy to ma znaczenie?
Zobacz, jak zawrócił, co?
No, leci do nas.
Panie pilocie, dziura w szybowcu.
Ale mają ludzie pasję, co?
Daj spokój.
Sobie po południe, poranek sobie spędza tak przyjemnie całkiem.
Fajne hobby.
No.
Monia, daleko jeszcze?
Szczerze mówiąc, nie. <laughs> Nie, a tak naprawdę to myślę, że połowę drogi to mamy na pewno za sobą. Przeraża mnie trochę to, że mamy dużą podgórkę z powrotem mimo wszystko, bo właśnie jest dosyć wyszliśmy. Ale damy radę, jak zawsze. Dzięki.
Proszę, żoneczko.
Jesteśmy na tej ścieżce przed John Knox Pulpit. Idziemy, ostatnia prosta i wracamy.
Już się głodny robię.
Głodny. No, zaraz jakąś czekoladę zjemy. Czy masz coś jeszcze?
Woda.
Wodę. A chipsy?
No właśnie nie.
O, szkoda. Jesteśmy na miejscu. W sumie pod sam wodospad mamy kilka metrów, ale już można powiedzieć, że mamy to. <laughs> Ja no jestem wykończona.
No.
Mam nadzieję, że znajdziemy jakąś fajniejszą ścieżkę powrotną.
Żeby nie iść tą samą drogą.
No, żeby nie iść tą samą drogą, bo jest po prostu dużo pod górę. Jak to w górach? <laughs> Nie, ale zawsze to inną ścieżką to nowe widoki, nowe wrażenia, to się inaczej idzie, nie?
Tak jest.
Dobra, jedz sobie tego banana.
Otworzyć tobie?
No, dawaj. Napiliśmy się wody, pojedliśmy. Jeszcze tylko czekoladka i możemy iść dalej. Moja ulubiona miętowa. Ja myślałam, że ty nie lubisz miętowej.
Lubię. Z tobą lubię wszystko.
Mhm. Bo moja. Najpierw wyjesz moją, a później swoją. Dobra, idziemy. Wstawaj. No całej nie musisz jeść.
Szczerze mówiąc, to powiem, że nie spodziewałam się, że naprawdę damy radę i tutaj dojdziemy.
Ej, Monia, my?
No my, no ja! Na początku to miałam kryzys, jak nie mogłam oddychać, ale później się poprawiło, no i teraz jest dobrze. <laughs> Myjesz się?
Tak. Ale fajnie.
Ciepła woda?
Nie.
Nie. Ja myślałam, że się wykąpiesz. <laughs> Pewnie dno bardzo śliskie.
Słuchaj, no nie ma nikogo, może by było, nie?
No, właśnie dziwne jest to, że dzisiaj kompletnie, no może nie aż tak pusto jest, ale było zaledwie kilka osób. Ostatnim razem jak byliśmy tutaj, to było multum ludzi.
Kolejki.
Tak, a dzisiaj taki spokój. Co, powiesz tą historię, czy ja mam opowiadać? Ostatnim razem jak byliśmy. <laughs> Ostatnim razem, nie wiem, widzicie, no na pewno widzicie tą górę naprzeciwko. To jest West Lomond Hills i my na nią się wspięliśmy od drugiej strony. Zeszliśmy tą stroną na sam dół, poszliśmy właśnie w to miejsce, gdzie byliśmy przed chwilą. I jak wracaliśmy, i mieliśmy wracać zupełnie dołem tutaj, sobie na parking, ale tutaj gdzieś w tym miejscu na dole skapnęliśmy się, że nie mamy kluczyka od auta i <laughs> musieliśmy z powrotem się wspinać pod tą górę. Dzisiaj jak na nią patrzymy, to ja jestem przerażona, że musieliśmy wchodzić drugi raz na nią. A ty? <laughs>
Tak, zwłaszcza co na było.
Tak, no i kluczyków oczywiście od auta nie znaleźliśmy. Dopiero po kilku godzinach ktoś je odnalazł i nam zwrócił.
W drogę powrotną zegarek nas zupełnie inaczej prowadzi i nie będziemy musieli wspinać się tam na tamtą górę. To tak dobrze pokazuje, nie?
Tak.
No tamtędy szliśmy i myśleliśmy, że z powrotem będziemy mieć mega ciężką drogę, ale okazuje się, że teraz idziemy jakoś tak, no może nie dookoła, bo w sumie nie.
No wyszliśmy z boku.
No ale idziemy dużo łagodniejszym podejściem, także nie będzie źle. Trochę zbłądziliśmy, znaczy w sumie nie zbłądziliśmy, bo tam była ścieżka. O tej ścieżce nie wiedzieliśmy, także jak coś, to polecamy tą ścieżkę. Póki co zobaczymy, jak będzie dalej.
Byliśmy moim zdaniem.
Trochę się zachmurzyło, ale dobrze, bo już było tak ciepło, że ciężko było iść, a teraz jest mega przyjemnie.
Tak, moim zdaniem chyba i... Tak, i...
Dopóki nie pada.
Odpuścił.
I fajna ta ścieżka jest. Idziemy nią pierwszy raz.
A?
Podoba nam się, ale wieje. Pewnie nic nie będzie słychać na filmiku.
Monia, skacz! Będzie fajnie! Monia, skacz!
Skakać, zobacz.
Monia, ale to nie będzie fajne. Zobacz, o.
A widzisz, nie musiałam skakać.
Ja bym wolał, żebyś skakała.
Nie, nie, nie. Ja skąpałabym się, wiadomo.
No pa.
Jesteśmy na tym rozwidleniu. My przyszliśmy o stamtąd i poszliśmy o tam. O, no o tam, za mnie. <laughs> A powinniśmy skręcić na tą ścieżkę w prawo i jest dużo fajniejsze i zejście, i podejście, bo ta ścieżka na wprost, co my poszliśmy,
Bardzo stromo.
no stroma, no do zejścia jeszcze okej, ale jakbym miała nią wracać, to by było naprawdę ciężko. Także <laughs> cieszę się, że jednak było jakieś rozwiązanie i nie musiałam się męczyć. Oczywiście dałabym radę, nie? <laughs> Bo nie ma wyjścia. Do samochodu trzeba wrócić. Ale tak, ta ścieżka jest mega łatwa i przyjemna, ładne widoki.
Tak.
Także szkoda, że tam nie ma żadnego takiego kierunkowskazu, żeby tam sobie skręcić. A ścieżki...
To było w tą stronę, a nie w drugą.
<laughs> No ale ścieżki są udeptane na wprost i na prawo, także następnym razem jak będziemy szli, to od razu idziemy w prawo, nie na wprost.
Tak jest.
<laughs> Co sprawdzasz?
Patrzę.
Ile nam zostało? 2 kilometry? Kilometr?
Tak,
Czyli już jesteśmy blisko naszego auta. <laughs> Powiedzmy blisko.
po 2 kilometrów.
Jesteśmy już blisko parkingu, zostało nam jakieś pół kilometra do samochodu. Przeszliśmy dzisiaj ponad 13 kilometrów, całkiem ładny spacer. No i to by było chyba już dzisiaj na tyle, nie? Czy zabierasz mnie na zachód słońca na West Lomond?
Nie, chyba dzisiaj już nie damy rady.
Nie, dzisiaj już nie, a mieliśmy w planach, ale jednak no, nie spodziewaliśmy się, że ten spacer będzie taki wymagający. Także innym razem.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia i zapraszamy na nasz kolejny filmik, który mam nadzieję ukaże się wkrótce.
Cześć.
Pa!